Kochani Państwo, jest wiele dróg do złożenia swojego datku od serca. Można to uczynić do piramidki w sklepie Natural Beginnings. Tam jest taka piramidka na wdowie grosze, na misję Faraon. Można wpłacić swój datek bezpośrednio na konto w Bank of America. A oto numer konta, mili Państwo, dwieście dziewięćdziesiąt jeden zero zero trzy dwieście pięć sześćset dwadzieścia cztery. Powtarzam, na hasło oczywiście Mission Pharaoh, czyli misja Faraon po angielsku. dwieście dziewięćdziesiąt jeden zero zero trzy dwa zero pięć sześćset dwadzieścia cztery. Na stronie internetowej w w w kropka mission pharaoh kropka com, czyli na stronie internetowej misji Faraon, są również, drodzy Państwo, możliwości przesłania kartą kredytową swojego datku przez właśnie system PayPal, albo y, można skorzystać z adresu na P O Box, przesłać czek czy money order i każdą y, sumę potwierdzamy y, z podziękowaniem i z aktualną informacją dotyczących obecnych poczynań na terenie Egiptu. Raz jeszcze bardzo, bardzo dziękujemy i cieszymy się, że podobała się Państwu nasza galeria zdjęć z wykopalisk w Hawarze. No bo właśnie te datki pójdą dalej na ten właśnie cel, ale już nie na Hawarę, ale kochani Państwo na Gizę, ponieważ niebawem będę obwieszczać coś ważnego, ale jeszcze nie teraz. Co jeszcze mam ważnego na dzisiaj do przekazania? Otóż, mili Państwo, takie momenty yy, nie są zbyt łatwe do zamknięcia sprawy, bo były różne dywagacje i rozważanie tej sytuacji, co z tym uczynić. Ponieważ z jednej strony pojawiły się głosy, aby udać się po ziemską sprawiedliwość do sądu. Taka ziemska decyzja. Natomiast, kochani Państwo, jest jeszcze druga strona medalu. Bo to, do czego doszło wczoraj, nie mieściło się w wielu głowach. Tak naprawdę chyba do dzisiaj się nie mieści i nie wiem, czy kiedykolwiek się w głowach ludzkich to pomieści, ale się wydarzyło. Więc co do tej drugiej strony medalu, to wiecie Państwo, że misja Faraon, jak również ludzie, którzy wczoraj mieli mieć swoje stoiska, propagują świadomość duchową tej właśnie sekty, która się mieni misja Faraon, która nie tylko mówi o miłości, o przebaczaniu, ale to czyni. Więc owszem, można by się sądzić, bo z tego, co twierdzą prawnicy, nawet mogłaby być duża suma do zasądzenia, do wysądzenia. Ale wybraliśmy tą drogę drugą, naszą drogę.
Bo zaprawdę powiadam Państwu, że być sprawcą takiego zajścia, jakie miało miejsce wczoraj, do jakiego przyłożyli się ci biedni mali ludzie, bo to są bardzo biedni mali ludzie, to co uczynią ludzie misji Faraon? Otóż z miłością i światłem. W imieniu nas wszystkich, współorganizatorów, przekazuję tu wszem i wobec, że te biedne istoty ludzkie, które mają jeszcze troszkę czasu na opamiętanie, bo jeszcze trochę czasu jest, z akceptacją podchodzimy do waszego wyboru, do waszej wolnej woli, która skończyła się tym niecnym uczynkiem. Natomiast naszej energii, waszą, zabrudzać na pewno nie będziemy i tej rękawicy na pewno nie podniesiemy. I od nas macie przebaczenie. Sądów nie będzie. Taka jest wola wszystkich ludzi misji Faraon. Nie jest łatwo, proszę Państwa, mówić o miłości i przebaczaniu. Trudno wielu osobom było się z tym pogodzić, ale jest to jednoznaczna decyzja. Więc raz jeszcze przesyłam w imieniu całej załogi misji Faraon podziękowania piękne i wszystkich osób, które wymieniłam dzisiaj ze stoisk, które wczoraj miały być obecne. Państwo kontakt będziecie mieli ze wszystkimi przez panią Barbarę Ksepko w Nature Beginnings. Ta pamiętna niedziela na pewno na długo pozostanie w naszych sercach, bo jest co wspominać, tak naprawdę pięknego, bo ta atmosfera, ta energia, która się wytworzyła, <clears throat> mili Państwo, w trakcie już spotkania, kiedy, kiedy już skorzystaliśmy z tego, co było możliwe, a sporo było możliwe, więc i zabawa była piękna. I to wczorajsze spotkanie, co było najważniejsze, otwarło tak wiele serc na misję Faraon. I to było dla nas największą radością i podziękowaniem. Zdjęcia będą zamieszczone na stronie misji Faraon niebawem. A ja cóż, Państwu dziękuję raz jeszcze. Do zobaczenia na sierpniowym spotkaniu misji Faraon w klubie Eagles. To będzie ósmego sierpnia. Szczegóły bliżej terminu będę przekazywać na antenie tego radia. A teraz mam do przekazania dedykację od załogi misji Faraon.
Miłość.